Dzień dobry, witamy wszystkich w pasjonatów ekologii, wszystkie osoby, które interesują się ekologią. Nie w Krakowie znowu tym razem, tylko w Jasieniu w województwie świętokrzyskim. Przyjechałem razem z Justyną do pana Bogdana i Elżbiety Charów, do ekologicznego gospodarstwa, które produkuje ziarna, zboża i te zboża później przetwarza w formie mąk i kasz. My z Justyną siebie i naszą rodzinę żywimy zbożami pana Chary od dobrych co najmniej 6 lat, żeby nie oszukać, tak, co najmniej 6 lat. To są najlepsze zboża, najlepsze kasze, jakie dotąd jedliśmy. I bardzo chcieliśmy wam pokazać, jak to wygląda i przybliżyć postać w ogóle pana Bogdana i pani Eli, ponieważ to są osoby bardzo etyczne. To pan w tej chwili uprawia?
Tak się troszkę specjalizujemy w uprawach starych i prastarych odmian roślin, zbóż i innych roślin oleistych, pastewnych, grochowatych. No i tu mamy takie rośliny jak orkisz, płaskórka, najstarsza z pszenic samopsza. Uprawiamy też żyto bardzo stare krzyca, żyto inaczej zwane dwuletnie. Uprawiamy grykę, ponieważ gryka bardzo fajnie konkuruje z chwastami, ma bardzo niskie wymagania, wręcz odchwaszcza pole.
Jesteśmy już po żniwach tutaj, w Jasieniu. I w polu została, wszystkie oczywiście zboża są zebrane. Za chwilkę zobaczycie, jak wyglądają zebrane zboża. I spróbuję pan Bogdan zmielić, żebyście zobaczyli, jak wygląda też mielenie ekologicznej mąki. Ale teraz idziemy na pole, żeby zobaczyć to, co zostało. A w połowie września jeszcze została gryka, prawda?
Gryka.
Kiedy się zbiera grykę? Czyli z której się robi kaszę gryczaną po prostu.
To w zależności. Nieraz się zbiera nawet w październiku. No już czas na zbiór jest. Już dochodzi czas zbioru. Dochodzi czas zbioru.
Idziemy zobaczyć grykę w takim wypadku.
A teraz jesteśmy w polu gryki, prawda?
W polu gryki. Łan pięknej gryki. O, tu mamy jeszcze taką, która nadal kwitnie. Gryka jest taka, że jedna dojrzewa, opada, następna jeszcze kwitnie. Ale ogólnie można powiedzieć, że ona już dojrzewa. Czekamy, aż listki z tej gryki zbrązowieją i wtedy wjeżdżamy kombajnem, bo w tym momencie jeszcze ciężko by się kosiło. Zobaczmy, czy już są nasionka dojrzałe.
Mhm. Mhm.
Tak to robimy. Zdmuchujemy.
Tak.
Część nasion, jak widać, jest zielonych.
Mhm.
Będzie z nim problem. To już jeszcze nie dojrzałe.
Jeszcze nie dojrzałe są, tak?
Natomiast sprawdzamy, czy te są dojrzałe. Zgniatamy w palcach.
Mhm.
Jeśli się zdadzą zmiażdżyć, są niedojrzałe. To są twarde.
Mhm.
Już twarde, zupełnie twarde, dojrzałe.
Mhm.
Można przystępować do zbioru, ale czekamy, aż liście zbrązowieją. Czyli myślę, że jeszcze tydzień.
Mhm. Słuchajcie, jesteśmy w gospodarstwie, które jest nie tylko ekologiczne, ale cały cykl produkcji tutaj jest zamknięty, czyli to gospodarstwo też jest biodynamiczne i permakulturowe, czyli wszystko, co się produkuje na tej ziemi, zostaje. Zwierzęta i rośliny żyją razem ze sobą. Panie Bogdanie, to ma związek też z tym kawałkiem pola, na którym stoimy teraz, tak?
Tak, chciałem tu pokazać wsiewkę. To jest ściernianka koniczyna z lucerną. Wsiewamy ją po to, żeby wzbogacić glebę w składniki pokarmowe. Taka gleba po roku uprawy tej może wzbogacić glebę o około nawet do 300 kg azotu pozostaje w tej glebie, który ten azot jest wolno działający i uwalnia się przez następne co najmniej 3 lata.
Czyli azot nie w gospodarstwie ekologicznym nie kupuje się azotu w dużych zakładach azotowych, tylko azot produkuje się samodzielnie, sadząc właśnie lucernę, prawda? Jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie się ziarna zamieniają po prostu w mąkę. I to jest mlewnik walcowy, panie Bogdanie, tak?
Bardzo, tak.
Czyli to nam zmieli za chwilkę mąkę, ale zanim nam stworzy mąkę z ziaren, mamy dwie rzeczy. Mamy orkisz już wyłuskany i orkisz jeszcze nie wyłuskany, tak? Z łuskami.
Orkisz w łusce.
Mhm.
Właśnie w takim stanie ten orkisz zwozimy z kombajnu, zbieramy w łusce. To jest dodatkowa trudność przy zbożach, tych najstarszych pszenicach, że są to pszenice W łusce, który się zbiera w łusce i trzeba je domłacać na specjalnych maszynach różnego typu, ale trzeba popracować nad tym, żeby wydobyć to ziarno z łuski. Pokażę ziarno, które już jest oczyszczone.
Mhm.
Przygotowałem tu. Tu mamy orkisz oczyszczony. Jeszcze gdzieniegdzie widać w nim,
Mhm. W stronę, o, w taki sposób, żeby inni zobaczyli. O.
gdzieniegdzie widać resztki łuski, która już taka ilość nie przeszkadza przy przemiale. To jest ziarno gotowe do przemiału.
A ta maszyna jest zabytkowa, czy to jest współczesna?
Ma blisko 100 lat.
Stuletnia, słuchajcie, na stuletniej maszynie.
W ogóle uznaję tylko maszyny stare. Uważam, że takie maszyny mają duszę i takich używam. Wszystkie maszyny, które tu używam, są takie stare.
Stuletnie. Maszyna zakończyła działanie i mamy dwa produkty, tak? Które powstały.
Mamy mąkę i otręby.
Mhm.
Może pokażę mąkę. Niewiele tego jest, bo sypało się tyle. Mamy mąkę drobno mieloną, biała mąka, robiona na sicie o granulacji 285 mikronów, czyli około 2,5-3 otworki na milimetr. Tu mamy otręby, w których jeszcze jest odrobinę mąki, jak widać, o, białe.
Mhm.
One jeszcze raz wrócą na maszynę, zostaną jeszcze raz przetarte. Na tych walcach robię wszystko. Mąkę z żyta, mąkę z pszenic, jak również mąkę z gryki i mąkę jaglaną.
Jeszcze jedna rzecz, której pewnie tutaj nie jesteście w stanie wyczuć, ale my to czujemy. Pan Bogdan pewnie jest przyzwyczajony do tego zapachu. To jest zapach świeżo zmielonej mąki. On jest niesamowity. Świeżo zmielona mąka tutaj się unosi cały czas w powietrzu. Czuć ten zapach po prostu.
Taki zapach powinien być. Jak przyjeżdżają do nas wycieczki szkolne, pytam się zawsze, co czujecie w tym, jaki zapach? No zapach mąki czują. Taki ma być, nie ma tu być, nie powinno być obcych zapachów, tylko zapach mąki. Tak samo jak w kuchni jest zapach gotowania, tu ma być zapach mąki, a w oborze zapach krów.
<laughs> Naturalne, prawda?
Tak ma być. <laughs> Naturalnie.
Stoję tu przed taką maszyną, która też można powiedzieć, że już jest prawie zabytkowa, bo produkcja powojenna, rzemieślnicza. Jest to kaszarnia do kaszy gryczanej. Maszyna, która obłuskuje grykę i robi nam kaszę gryczaną. To jest, w tej chwili pokazuję półprodukt, który już jest kasza, która wymaga doczyszczenia. Może ja tak oddmucham, żeby oddmuchać łuskę. No i tu już mamy prawie czystą kaszę gryczaną, którą właściwie, no dokładniej trzeba oczywiście doczyścić.
Mhm. Panie Bogdanie, dla pana ekologia, czym jest dla pana ekologia? To?
Sposób na życie,
Zdrowe życie.
zdrowe, zdrowie, satysfakcję, bo to daje radość, kontakt z naturą. Sposób na utrzymanie rodziny.
Jasne. Pani Elu, gotowanie ekologiczne z ekoskładników, czym jest dla pani?
Sama radość. Sama radość, przyjemność i też zdrowie.
Panie Bogdanie, mam tutaj pana takie pytanie. Czy w ogóle zboże ekologiczne uprawia się trudniej czy łatwiej niż zwykłe konwencjonalne? Jaka jest różnica przy uprawie jednego i drugiego?
Wszystko ekologicznie uprawia się trudniej, z tym, że mogę powiedzieć, że pracy jest dużo, trzeba dużo umiejętności, wiedzy, ale jest to praca ciekawsza, która cieszy, która daje satysfakcję, dlatego to robimy.
Bo się ludzi karmi dobrym, a nie truje, prawda?
Tak, ludzi, siebie. Na początek to byliśmy my, że to miało być dla nas własna uprawa dobrej jakości. Później się okazało, że powoli zaczęliśmy to sprzedawać, przetwarzać.
A jakbyśmy wzięli bochenek chleba takiego zwykłego, konwencjonalnego i bochenek chleba ekologicznego, pomijając wszystkie spulchniacze, samo zboże czym się różni? To zwykłe od ekologicznego, to konwencjonalne.
Zboże ekologiczne czerpie wszystko z ziemi, z gleby. Gleba jest takim fabryką składników do produkcji
Mhm.
rośliny. Roślina pobiera to, co w danej chwili potrzebuje. Jeśli uprawiamy zboże konwencjonalnie na nawozach sztucznych, roślina dostaje to tak jakby dożylnie. Damy większą dawkę azotu, roślina jest tak jakby zmuszona go wykorzystać i korzysta z niego, budując swoją masę, zielone części roślin nadmiernie, niekoniecznie dając owoc odpowiedniej jakości. Jeśli damy za dużo fosforu, fosfor nie szkodzi, bo roślina sobie pobierze tyle, co trzeba fosforu, choćby był nadmiar. Jeśli damy nadmiar potasu, to już będzie szkodził roślinie. Będą plamy na liściach, będą jakieś ujemne efekty. To samo jeśli damy za dużo miedzi, za dużo magnezu, każdy składnik w nadmiarze szkodzi.
Czyli my to wszystko zjadamy de facto.
No, jesteśmy tym, co jemy i jemy ten azot, który się zamienia w azotany, w azotynę, siarkę, masę innych składników i tych środków chemicznych, które służą do ochrony roślin.
Azot, potas, miedź.
W ogóle tak sobie pomyślałam, że ten gluten, gluten bez glutenu, a tak naprawdę większość osób jest uczulona po prostu na te mąki przemysłowe.
Na te mąki przemysłowe, bo naprawdę gluten to tu nie jest szkodliwy.
On musi być, bo przecież by chleb się nie skleił, nie?
Tak.
On jest potrzebny.
Tylko ten szkodliwy gluten, który w ogóle nie powinno go być. To ten
Takie są współczesne nasiona. Dodatkowo młynarze chcą, piekarze gluten, więc i się ten gluten załatwia dużą dawką azotu.
Hmm.
Robi się dawkę tę niemal dożylną roślinom przed dojrzewaniem. Azot się zamienia bezpośrednio w gluten. I piekarze zadowoleni, bo gluten jest to takie coś, co lepiej chleb wyrasta.
Hmm.
Wiąże ten chleb jakoś, zamyka pory te z drożdżami.
Tak. Ojej. Hmm.
Na czym polega cykl zamknięty w gospodarstwie? Ta właśnie bioróżnorodność, że wszystko zostaje tutaj, w tym miejscu. Na czym polega to hasło, bioróżnorodność?
Nie, wszystko nie może zostać. Wszystko nie może zostać, bo jak, no przecież korzystamy ze świata współczesnego, jeździmy samochodem, ubieramy się, potrzebujemy gotówki, pieniądze, musimy coś dać z tego gospodarstwa. Więc, ale chodzi o to, żeby dawać jak najmniej, czyli ten produkt przetworzony, nie całe ziarno zboże ze słomą, tylko same zboża. Same zboża, mało tego, żeby jeszcze mieć większy dochód, żeby tego zboża zbyt dużo nie sprzedawać, to przetworzone zboża. Na mąkę, na kaszę, na płatki.
Wtedy pieniądze się jakby podwajają dochód. Jest jeszcze jeden dalszy stopień przetworzenia, przetworzyć już tą mąkę na chleb, na makaron, no nie wiem co jeszcze, ciastka. Wtedy mamy dodatkowe dochody i na tym to polega, żeby jak najmniej z gospodarstwa wychodziło produktu.
Płatki, kaszę.
Produkt jak najbardziej przetworzony, ale jak najmniej.
Samowystarczalność czy obieg zamknięty w gospodarstwie polega na tym, że wszystko wraca od jednego do drugiego, wychodzi z tej ziemi, przechodzi przez konkretny łańcuch i wraca do tej ziemi, prawda?
Tak. Przy okazji my się żywimy przy tym, żyjemy sobie, no i jak powiedziałem, najmniejsza część tylko powinna wychodzić za gospodarstwo. Jeszcze lepiej byłoby, gdyby nic z gospodarstwa nie przychodziło obcego, bo obcy produkt to jest tak jak obca krowa w stadzie krów. Coś tam przeszkadza, robi zamieszanie.
Niepotrzebne, coś niepotrzebne, coś niepotrzebne, tak.
No, lepiej niech to w swoim obiegu zostanie, w obiegu gospodarstwa.
Czy da się wyżyć tylko ze swojego pola, ze swojego gospodarstwa?
My żyjemy, my tak żyjemy.
A my od początku
Nigdy nie chodziliśmy do pracy czy gdzieś tam.
nie pracowaliśmy i dom postawiliśmy, zbierając kamienie po polu własnymi rękami i po prostu nigdzie nie pracując, staraliśmy się, żeby po prostu...
No i raczej gospodarstwo się rozwija.
Jasne.
Pomału, ale rozwija się.
Czyli filozofia ekologiczna życia ma sens, prawda? Da się żyć naturalnie, da się uprawiać pole i da się z tego wyżyć i funkcjonować, prawda?
Da się, da się. Trzeba żyć mądrze i da się. My chcemy być właśnie tego przykładem. Ja otrzymałem, bo ja tu się urodziłem, otrzymałem gospodarstwo od rodziców. Powiedzmy w dobrym stanie, chciałbym w takim stanie oddać następcy. A byłoby dobrze, gdybym oddał w lepszym stanie. Żeby ktoś mnie tam <laughs> wspominał, że po prostu był ktoś taki, kto tu dobrze żył, jakiś ślad, żeby został.
Jasne. Bardzo dziękuję za rozmowę. W ogóle Państwa zapraszam, nas oglądających, do zakupu produktów. Ekorab to jest gospodarstwo w Jasieniu. Można zamówić produkty telefonicznie i online, prawda, różnego rodzaju. Można też przyjechać na targ pietruszkowy w Krakowie, gdzie Państwo są co tydzień już w tej chwili i kupić te kapitalnej jakości produkty. Sami osobiście z Justyną się żywimy tymi produktami i każdemu polecamy te produkty, czyli najwyższa możliwa jakość i najwyższa możliwa Jakość i to jest prawdziwa ekologia. Tutaj ekologia nie jest tylko dokumentem, który to potwierdza i weryfikuje. Tutaj ekologia jest filozofią życia i sensem życia. Dziękujemy bardzo za obejrzenie. Jeżeli interesuje Was tematyka, to napiszcie komentarz, jeżeli są pytania właśnie dotyczące ekologii, orkiszu, samopszy, płaskurki, to napiszcie w komentarzu, odpowiem na te wszystkie pytania i subskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia.